W pierwszym odcinku serii zagramy sobie w Minecrafta. Ja ustawię sobie obraz. Okay. I teraz ja pokażę wam domek. Już pokazuję. Domek to są jeszcze. Zrobimy trochę obraz. Coś nam się... Dobra. Już, już robimy wszystko. Jest, jestem spokojnie, jestem. I już idziemy do domku. Dobrze, na górę. Dobra, czekajcie. Tędy. Kurczę, spadłem. A jeszcze raz. Dobra, zaraz wam pokażę mój domek. Jest fajny, mam fajne wejście. Trochę się nad tym wejściem podkopałem, ale zobaczcie, jak tu fajnie wygląda, fajnie. Dobra, sobie tędy przejdziemy. Też robiłem tu takie jakby wejście do domu. Pokażę wam dom i zakończymy odcinek. Naprawdę dom jest fajny. Ups, masz. Jestem w dziurze. Eee, dobra. Żeby tylko nie spaść. Uwaga. No nie! Dobra, jesteśmy już prawie na górze. Dobra. To tylko w lewo. I jesteśmy już w domku. Pięknie, jesteśmy w domku. Standardowo jest jakiś tu wypo-, to nasza spiżarnia. Tu nie będę pokazywał. Też takie coś. Tu oczywiście piecyk, crafting i tu też coś takiego. I już będę kończył ten odcinek. Do usłyszenia, cześć. Jeszcze tu wam pokażę też taki domek, który jest pusto. Do usłyszenia. Jeszcze raz mówię do widzenia, do usłyszenia, cześć.